Cześć moi kochani, witam was w kolejnym vlogu ze studia. A w tym odcinku będzie zero jeżdżenia, a będzie to odcinek nagrany w formie poradnika. I tak jak widzicie, na moim nowym SHOEI nie ma jeszcze przyczepionej kamery, a rozważałem wiele różnych opcji, mam bardzo dużo zapytań od wielu z Was na temat montażu kamery, na temat doboru kamery, więc zdecydowałem, że byłaby to fajna okazja, żeby faktycznie nagrać to w formie poradnika, rozważyć opcje różne, jeżeli chodzi o montaż kamery, plusy i minusy, które wynikają no, z tych różnych opcji. No i co? No, sposoby też jakieś, tak? Dlatego, że no, kaski się różnią od siebie i to nie jest takie proste, jakby się to mogło wydawać. Na pierwszy rzut oka, ale generalnie postaram się to zrobić tak, żeby to było przejrzyście, fajnie, czytelnie. No i żeby każdy z Was mógł znaleźć to, co jego najbardziej interesuje, to, co spełnia jego oczekiwania. Nie? No to zaczynamy. Jeżeli chodzi o świat kamer sportowych, no to poruszamy się w pewnego rodzaju standardach. No i wybór kamery, którą zdecydujecie, że będziecie po prostu używali do robienia swoich nagrywek, a czy to będą motovlogi, czy to będzie traktowane jako swego rodzaju dashcam, tak jak w samochodzie, żeby mieć swego rodzaju monitoring i zabezpieczenie, żeby nikt wam nie wmówił, że coś żeście zrobili źle, albo że kiedy ktoś wam zrobi krzywdę, no to, że macie dowód przeciwko takiej osobie. No tych standardów mamy tak na chwilę obecną praktycznie jeden. <laughs> Śmiesznie to brzmi, śmiesznie to wygląda, ale tak jest. No, GoPro totalnie zmiażdżyło moim zdaniem wszelką konkurencję, jeżeli chodzi o kamery, o akcesoria do kamer i sposoby montażu. Także no, skupię się głównie nad tym, aczkolwiek no, mamy jeszcze inną opcję, no bo widziałem, że Sony też robi różne kamery, tylko że no, ich kształt, przez to, że on jest podłużny, to by to wyglądało, że macie na jakąś taką tubę przyczepioną tutaj, czy ewentualnie do boku kamery, czyli generalnie no, kształt kamery będzie determinował to, gdzie ją przyczepimy. Nie? Bez względu na to, czy kupicie GoPro, czy kupicie jakiegoś Chińczyka, który też wykorzystuje standard montażowy GoPro, czy to będzie jakiś SJCAM, czy to będzie kamera Yi, będziecie no, mieli tak naprawdę do czynienia z dwoma rodzajami tych przylepców, tych płytek montażowych. Jedna jest totalnie płaska i prawdopodobnie jeżeli chodzi o montaż do kasku, nie będziecie jej wykorzystać z tego względu, no, że kask jest jakimś tam wycinkiem owala, więc będziemy najprawdopodobniej korzystali wszyscy z tego zakrzywionego przylepca. Jeżeli chodzi o opcje, tak, no to z tego, co widziałem, bardzo, bardzo jest dużo rozwiązań, tak, i teraz w zależności od tego, czy ludzie będą to wykorzystywali faktycznie do własnego monitoringu, czy będą chcieli robić jakieś motovlogi, czy będą chcieli robić jakieś nagrywki z pleneru, no to na taką opcję się zdecydujecie. Zacznijmy od miejsca, w których będziemy mogli montować kamerę. I ja zacznę może od tego, który jest w moim przekonaniu najmniej popularny, najmniej ludzi widzę akurat w ten sposób zamontowaną kamerą. Ale no od razu zaznaczę, że nie jest to głupi sposób, dlatego że tak jak mówiłem, każdy z nich ma swoje jakieś plusy i minusy. I Pierwsza rzecz, jaka idzie na pierwszy ogień, no to jest montaż kamery tak na czubku głowy. I teraz jest tak, w momencie, kiedy chcecie używać kamery jako właśnie tego swego rodzaju dashcama, tak, czy monitoringu, chcecie nagrywać to, co się dzieje wokół was, ale nie macie jakiegoś konkretnego celu, poza tym, że to ma być dowód na to, że jechaliście w porządku i kiedy ktoś was wjechał, wam zrobił krzywdę, no to macie materiał, który w jakiś sposób będzie waszą linią obrony, tak? Czy kiedy ktoś wam zarzuci, że gdzieś żeście złamali przepis, no to macie jakiś materiał, który będzie mógł stanowić dokument, że się będziecie mogli próbować wybronić z tego typu zarzutów. No teraz jest tak, montaż kamery na samej górze, jeżeli chodzi o kask, no to plusy są takie, że no im kamera jest wyżej i ustawicie jej szersze pole widzenia, no to będziecie mieli po prostu duży obraz, który ona będzie nagrywała, olbrzymi. Dużo będzie widać po prostu na tym, dzięki temu będzie to no fajny, mówię, materiał do tego, co wspomniałem, czyli no nie będziecie nagrywać tego i montować w postaci jakiegoś vlogu i tak dalej, dlatego że im wyżej jest zamontowana kamera względem ziemi, tak naprawdę to uczucie prędkości jest coraz mniejsze, więc te takie doznania, jeżeli chodzi o oglądalność, które widz będzie odczuwał, no będą troszeczkę słabsze. Zamontowana kamera u góry, no to nie jest to zbyt korzystne miejsce z punktu widzenia aerodynamiki, dlatego że no wszyscy ludzie, którzy pracują nad tymi kaskami i zrzucają tą wagę całkowicie tak z tych kasków i chcą, żeby one były jak najbardziej aerodynamiczne, no to w tym momencie cała ta ich robota no wylatuje przez okno w momencie, kiedy montuje się kamerę na samej górze. Nie? Nie polecam tego typu montażu no w momencie, kiedy będziecie chcieli jechać szybko, jakieś autostradowe prędkości, dlatego że ta <laughs> kamera będzie działała jak żagiel. Będziecie mieli taki opór, że będzie wam chciała po prostu wyłamać szyję z zawiasów. Jeżeli nawet nagrywacie i chcecie mieć jakąś inną perspektywę, to czemu nie? Jeżeli jeździcie jako pasażer, no to <laughs> no tak, no to niewiele nagracie, jeżeli będziecie mieli w innym miejscu kamerę zaczepioną niż na czubku głowy. Także no jest to pewnego rodzaju, no mówię, wyjście też tutaj w tej kwestii. Przejdźmy do kolejnego sposobu, jakim byłoby zamontowanie kamery gdzieś na boku. Od razu widać, że ze względu na wielki wizjer, wielkie pole widzenia, jeżeli chodzi o mój kask, nie jest to <laughs> też zbyt korzystne miejsce, no ale wielu z Was na pewno się skusi na tego typu pozycję, żeby mieć kamerę zamontowaną w ten sposób. Ja? Gdzieś, żeby nagrywać to, co się dzieje, no to jest to całkiem fajna perspektywa. Ja widzę, że mnóstwo ludzi, którzy jeżdżą w terenie, to mają kamerę właśnie tutaj zamontowaną. Kamera jednak jest troszeczkę niżej względem tego zamontowania na kasku, więc generalnie uczucie prędkości jest troszeczkę większe. I montaż kamery w ten sposób daje tak jakby widzowi perspektywę, jakby jechał z kierowcą z tyłu na tylnym siedzeniu, tak jakby się po prostu wychylał za głowy kierowcy, nie? A czy ją macie z tej strony przymontowaną, czy z tej, no to bo to zależy od was. Mi się wydaje, że jeżeli chcecie tam powiedzmy jechać przez miasto przy niewielkich prędkościach, no to jest fajnie mieć ją z prawej strony zamontowaną, dlatego że tak jakby przy przekręceniu lekkim głowy w prawą stronę możecie też powiedzmy nagrywać to, co się dzieje na chodniku, jakieś reakcje ludzi i tak dalej. No a jak jedziecie gdzieś daleką trasę szybko, no to wydaje mi się, że znowu że z drugiej strony kamera, kiedy widać ten nadjeżdżające pojazdy, no to może być tak jakby fajniejsza perspektywa w tym momencie. Generalnie, jeżeli chodzi o jazdę inną niż po mieście i inną niż w terenie, to ja też bym odradzał montaż kamery z boku głowy, dlatego że no, będzie wam ciągnąć w tę stronę po prostu kask, z której strony macie kamerę zamontowaną. W podobnej sytuacji tak by było, gdybyście ją mieli na samej górze, tak? Z tym, że no, nie do góry, a w tą stronę, gdzie jest zamontowana kamera. Także, ale tak jak mówię, no wszystko ma swoje plusy i minusy, ale perspektywa generalnie fajna. Przejdziemy do kwestii montażu kamery tak naprawdę, bo wątpię, żeby ktoś montował kamerę z tyłu. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś miał z tyłu zamontowaną kamerę. Dlaczego mogłoby to być bardzo ciekawe, tylko że no, chyba prędzej tacy ludzie by montowali kamerę no, gdzieś na wahaczu, tak, czy na motocyklu, po to, żeby odciążyć tą głowę maksymalnie. Ale niemniej jednak, no, kolejna perspektywa, którą warto byłoby omówić, no to jest ta, z której ja w zasadzie korzystam cały czas, czyli jest zamontowana na szczęce kasku. Sprawa wygląda w ten sposób, że akurat z mojego punktu widzenia jest to najkorzystniejsze miejsce, jeżeli chodzi o montaż kamery i jeżeli chodzi o tą perspektywę, bo ona w tym miejscu tak naprawdę jest najlepiej wyizolowana, jeżeli chodzi o wiatr. I jej ciężar w momencie, kiedy ja jadę szybko, no to powoduje, że ściąga mi głowę do dołu, podczas gdy pęd powietrza z reguły głowę każdemu z nas odchyla do tyłu i to się gdzieś tam równoważy. Także generalnie, jeżeli chodzi o montaż kamery i o rozkład masy i tak dalej, to on tutaj wydaje się, że jest najbardziej neutralny. Kolejna rzecz jest taka, że montaż kamery tutaj w tym miejscu jako perspektywy powoduje, że łatwiej jest widzowi tak naprawdę widzieć to, co wy widzicie, tak jakby się wcielić w waszą rolę w chwili obecnej, czyli ten POV, tak jak to się mówi, point of view, który wy w danym momencie macie. No i co? I to wydaje mi się, że pod tym względem to jest najfajniejsze, z tego też względu jest to najpopularniejsze, bo gdzie kręcimy głową, no to tak generalnie to wszystko widać. No i teraz jest taka kwestia, że w momencie, kiedy się decydujemy na montaż kamery tutaj z przodu na szczęce, bo chcemy koniecznie korzystać z tej perspektywy, no to w przypadku niektórych kasków stajemy przed pewnego rodzaju schodami. Bardzo, bardzo dużo osób jeździ, czy to w kaskach enduro, tak, no to one bardzo często no już wykluczają możliwość tego typu montażu, dlatego że szczęka kasku schodzi się w pewnego rodzaju dziób, jest też dużo wlotów powietrza na przodzie, czyli jest kłopot z montażem tej kamery. Tak samo w przypadku Jeżeli ktoś jeździ w kasku AGV, no to jest bardzo, bardzo podobna sytuacja, bo one są bardzo mocno ścięte do przodu, żeby jak taki klin cięły powietrze. No i jedyną opcją wtedy w tym momencie, no to jest próbować gdzieś zainstalować kamerę gdzieś blisko na boku i poprzez wykorzystanie przegubów, czy też tak zwanych przez niektórych sprzedawców pivotów, po prostu postarać się tą kamerę doprowadzić sobie na miejsce do środka. <clears throat> Ok, czyli tak w przyspieszonym tempie widzieliście, że można stworzyć pewnego rodzaju abominację, <laughs> żeby doprowadzić gdzieś powiedzmy kamerę mniej więcej do tej perspektywy, którą chcemy, wykorzystując przylepiec zaokrąglony, tak? I teraz nie jest to <laughs> zbyt, zbyt fajne rozwiązanie, dlatego że to waży ogrom. To jest jedna rzecz, poza tym jest to niewygodne. Jeżeli no, ktoś z Was się będzie decydował na taką opcję, no bo czemu nie, tak? Jest ona takim rozwiązaniem, no kurczę, bardzo, bardzo szybkim, nie powiedziałbym, że budżetowym, bo te elementy wcale nie są tanie. No i to wszystko waży, no ale jednak jeżeli będziecie się decydować, to warto byłoby te śruby motylkowe, tak, czyli te thumb screws, zamienić na zwykłe śruby, tak, jakieś tam imbusowe powiedzmy, czy gdzieś tam Philipsy. To jest śruba M5, 20 mm ma długości, czyli 2 cm i możecie takie śrubki dostać w niemalże każdym sklepie z okuciami, tak? I sprawa jest taka, że sobie po prostu ją wkręcicie i dokręcając imbusem będziecie mieli na stałe coś, co będzie no zdecydowanie no mniej znaczy mniejsze, czyli będzie mniej tego wiatru robiło, tego typu elementy też to straszne gwizdy powodują w mikrofonie, jeżeli będziecie chcieli nagrywać jakąś tam narrację czy swój komentarz. Także generalnie no, jest to jakaś opcja. Także można sobie, mi się wydaje, tego typu rzecz można sobie, no mówię, odpuścić, jeżeli szukacie jakiegoś rozwiązania bardziej kompaktowego i lżejszego, ale no mówię, no cel uświęca środki. Jest to jakaś opcja. No dobrze, zatem tego typu sposób montażu, tak, mamy umówiony, no bo wiadomo, że jeżeli jest kłopot, tak jak w moim przypadku, w jednym z moich poprzednich odcinków pokazywałem Wam, że no niestety tutaj w Shoeiu NXR jest dosyć duży uskok i no niestety, no gdzieś połowa po prostu tylko styku jest tak naprawdę tej płytki montażowej, tego przylepca. Jest jeszcze jedna opcja, bo tak naprawdę w momencie montażu tego przylepca tutaj możemy starać się wypełnić To miejsce, tą lukę, która tutaj powstaje, można byłoby naładować więcej taśmy dwustronnej 3M, którą można kupić sobie gdzieś tam powiedzmy w jakichś Castoramach czy sklepach ogólnobudowlanych i kilka tych pasków nałożyć, żeby wypełnić tą lukę, następnie no, przykleić ten przylepiec, żeby taśma do taśmy, taśma do taśmy w końcu gdzieś tam się zetknął z kaskiem. I to byłoby, mi się wydaje, bardzo fajne, bardzo proste rozwiązanie. Czy wytrzymałe? No nie wiem, nie próbowałem tego, ale widziałem, że ludzie to robią i sobie to chwalą, także jest to też jakieś rozwiązanie, jakaś opcja, tak? Zwłaszcza no, wśród tych z Was, którzy mają powiedzmy te kaski z tym dzióbkiem, no to też możecie starać się wypełnić tą skośną powierzchnię, żeby ją jak najbardziej spłaszczyć i wówczas Wam ten przylepiec będzie przylegał. Kolejnym rozwiązaniem, akurat jeżeli, no mówię, forsujemy strasznie tą perspektywę, żeby tutaj mieć to miejsce zamontowane, jest możliwość zakupu specjalnego adaptera. I takie adaptery są dostępne na Allegro i one są zrobione, wydrukowane na drukarkach 3D. Mam tutaj taki adapter. Bardzo solidnie wykonany element, powiem szczerze. I tutaj widzimy, że no automatycznie rezygnujemy z tego typu płytki montażowej i sobie możemy go przyczepić. On już ma pewnego rodzaju krzywiznę. Może akurat w przypadku mojego kasku, no myślę, że byłaby idealna, tak? Jeżeli macie mniejszy kąt, tak? W przypadku AGV, bo są bardziej po prostu w taki dzióbek ścięty. Co można zrobić? Można zanurzyć tak naprawdę ten uchwyt w gorącej wodzie we wrzątku, albo ewentualnie skorzystać z suszarki czy nagrzewnicy, dlatego że to tworzywo, z którego został wydrukowany ten uchwyt, jest plastyczne w chwili, kiedy zostaje potraktowane ciepłem. No i w momencie, kiedy ono się zaczyna robić miękkie, tak, czy tam powiedzmy po jakichś kilkudziesięciu sekundach, kiedy zamoczycie to we wrzątku, to wystarczy bardzo mocno po prostu przyłożyć wtedy ten element do waszego kasku, docisnąć i poczekać, aż on się ostudzi i zastygnie w tej formie, w której zostanie przyłożony. Nie? Także on przyszedł w komplecie z paskiem taśmy 3M, żebym sobie go pociął na pół i przykleił. Fajna opcja, bardzo fajna opcja, bardzo, bardzo widać, że jest to dosyć, dosyć mocny materiał, także nie powinien Wam się odłamać od jakichś tam powiedzmy drgania, od jakichś wibracji. Widać, że jest to naprawdę bardzo, bardzo solidne. Ja niestety nie będę korzystał z tego elementu akurat, dlatego że kiedy ja jeżdżę, to bardzo dużo materiału nagrywam. Generalnie przy każdym wyjeździe mam po około 2, po około 3 godziny. Zmieniam baterię i ewentualnie jadę dalej i nagrywam. Także w moim przypadku tutaj, kiedy ta kamera byłaby zamontowana na tym uchwycie. Tak naprawdę musiałbym co chwilę za każdym razem, kiedy bym ją tutaj miał na kasku, musiałbym praktycznie ją no, odkręcać całkowicie do dołu, żeby była na tyle luźna, żeby móc wyjąć z klatki, czy żeby móc ją wyjąć z tej obudowy wodoszczelnej. No i czemu to byłby akurat taki duży problem? Dlatego, że za każdym razem, kiedy ta kamera po prostu musiała opaść, tak? Musiałbym z powrotem za każdym razem, kiedy wymienię baterię, czy kiedy włożę kamerę z powrotem po zgraniu z niej materiału, musiałbym ją za każdym razem kadrować, tak? Czyli za każdym razem musiałbym po prostu przymierzyć, przyłożyć i zobaczyć, czy jest ona pod tym kątem nastawiona do drogi, kiedy będę miał kask na głowie, żeby nagrywała mi to, co chcę, a nie żebyście na przykład podczas mojej jazdy, nagrywania jakichś tam motovlogów czy filmów, żebyście oglądali albo tylko niebo, bo kamera jest źle ustawiona, albo żebyście oglądali tylko i wyłącznie mój zbiornik paliwa czy szary asfalt drogi. Nie? Także w moim wypadku to się kompletnie nie sprawdziło. Na przykładzie tej kamery widzicie, ona jest tak zamontowana, że za każdym razem, kiedy ja sobie ją odkręcę i wyjmę ze środka, tak, żeby móc wyjąć kamerę przez drzwiczki i ewentualnie zgrać materiał, czy naładować baterię. W momencie, kiedy ją z powrotem wsadzę, ja po prostu wiem, że maksymalne dociśnięcie tutaj tego uchwytu i dokręcenie śruby spowoduje, że ta kamera będzie po prostu idealnie wykadrowana tak, jak ja tego chcę, przez co no, oszczędzam ja bardzo dużo, bardzo dużo czasu na tego typu rozwiązaniu. Nie chcę tego elementu trójwymiarowego, to jakie mam pozostałe opcje? No wydaje mi się, że tych opcji jest jeszcze kilka i ja tak naprawdę sprawdziłem, że jeszcze mam ewentualnie dwie. Jedna z nich, to jest to, co będę chciał Wam pokazać w miarę szybko, to jest zrobienie swojego własnego adaptera, który pozwoli Wam założyć dowolną płytkę montażową, tak, dowolny przylepiec, akurat tutaj w tej perspektywie z przodu i będzie ten adapter powodował, że wypełni Wam całe te elementy tutaj, a następnie poprzez założenie albo tej zakrzywionej płytki, albo nawet tej płaskiej, będziecie mogli sobie tą kamerę, czy ten przylepiec mieć tutaj zamontowany cały czas, a kamerę tak samo szybko jak ja zdejmować wraz z klatką czy obudową wodoszczelną i ją wkładać, kiedy tylko będziecie chcieli, od tak po prostu. Nie? Do tego celu, aby zrobić swój własny adapter, będziecie potrzebowali taśmy maskującej, malarskiej i będziecie potrzebowali klej epoksydowy, tak, czy żywicy epoksydowe, gospodarczy kit naprawczy epoksydowy. Generalnie to ustrojstwo to jest ten dwuskładnikowy klej gospodarczy, możecie dostać w Brico za jakieś śmieszne pieniądze. Ja nie wiem, czy to kosztowało nawet 20 zł. Dwa komponenty, jak widać, A i B. Będziemy je mieszać ze sobą po to, żeby uformować sobie adapter. Ewentualnie identycznym rozwiązaniem jest poksylina, tak? To samo w tym chodzi. Także który dorwiecie, poksylina jest chyba bardziej popularna, zależy też, jaki sklep macie. No mówię, wziąłem, specjalnie kupiłem dwa, żebyście wiedzieli, że to jest taki sztandarowy przykład akurat, żeby to zrobić.
No i oczywiście będziecie potrzebowali te nasze klasyczne przylepce, z tym, że będzie trzeba z nich zerwać w tym miejscu tą taśmę, która jest. No, jeżeli kupujecie oryginalne GoPro, no to one są już zamontowane, więc będzie trzeba wziąć nożyk i to zedrzeć. Ja nie mam ochoty tego psuć, dlatego że mam dużo, dużo więcej tych płytek montażowych, gdzieś można sobie kupić jakieś tam powiedzmy chińskie te elementy. I ten chiński bajzel tak naprawdę przychodzi, to jest pozbawiony, tak, tej taśmy, musicie sobie ją sami przykleić, przymontować. No to co? No to zaczynamy w takim razie. No i bez obaw, to wszystko jest naprawdę bardzo proste. Punkt pierwszy. Naklejamy taśmę maskującą na powierzchni, gdzie będziemy formować adapter. Punkt drugi. Rozpakowujemy i ugniatamy klej. Nie bój się wziąć więcej kleju, ponieważ nadmiar będzie można zawsze odciąć. Dokładnie ugniataj i wałkuj, aby komponenty kleju się równomiernie wymieszały. Punkt trzeci. Nakładamy klej na przylepiec i formujemy mniej więcej kształt, jaki nas interesuje. Punkt czwarty. Przykładamy i przyciskamy płytkę montażową w miejscu na taśmie, gdzie planujemy mieć zamontowaną kamerę. W razie konieczności nadmiar kleju możesz odciąć za pomocą nożyka do tapet lub karty kredytowej. Punkt piąty. Pozostawiamy uformowany adapter na około 20-30 minut. Punkt szósty. Delikatnie odrywamy taśmę z kasku, która powinna odejść wraz z adapterem. Sam adapter pozostawiamy na około dobę, aby wyschnął i stwardniał. Klej epoksydowy jest bardzo wdzięcznym materiałem, który po zeschnięciu można całkiem fajnie obrabiać. Ja zdecydowałem się wygładzić powierzchnię papierem ściernym, a następnie pomalowałem całość czarną farbą w sprayu, aby adapter mniej się rzucał w oczy. Teraz pozostaje nam użyć taśmy dwustronnej i przykleić adapter w miejsce, od którego odcisnął swoją formę, aby dokładnie do niego przylegał. No i teraz jest tak, moi drodzy, że nie każdemu może odpowiadać akurat babranie się takie z tą poksyliną, tak, cudowanie, robienie tego typu rzeczy. Mnie się wydawało, że jest to fajne. Ja tak to wcześniej zrobiłem i do tej pory korzystam z tego rozwiązania, nawet widać przy tym kasku. Także no, dla tych, którzy nie chcą robić tego w ten sposób, a się uparli na tą perspektywę i zamontowanie kamery tutaj w ten sposób, mam jeszcze jedno rozwiązanie. Inne, dużo prostsze rozwiązanie, chyba, tak mi się wydaje. Dużo osób polecało mi, żebym tego spróbował, że jeżeli do nowego kasku mocowanie kamery, to tylko Suguru. Jak jest, nie wiem. Nie miałem wcześniej do czynienia z tym produktem. Dużo osób go polecało. Ja powiem szczerze, że zastanawiałem się przez długi czas, jak to zrobić, skoro miałem już doświadczenie, mówię, z poksyliną, no to nie bardzo mi się w to chciało bawić, ale powiedzmy, wykorzystajmy ten czas po to, żeby się jak najwięcej nauczyć. A skoro to ma być jakiegoś pewnego rodzaju poradnik, który ma rozważyć za i przeciw, no to czemu nie? To czemu nie? A i będę miał swoje własne zdanie, także zobaczymy. Aha, nim zaczniemy, to oprócz Suguru potrzebny będzie przylepiec pozbawiony taśmy oraz odrobina benzyny ekstrakcyjnej, spirytusu lub zmywacza do paznokci. No to działamy. Krok pierwszy. Otwieramy saszetki z produktem i odtłuszczamy powierzchnię kasku oraz przylepca za pomocą benzyny lub spirytusu. Krok drugi. Dobrze ugniatamy, rozwałkowujemy masę Suguru, aby była miękka i ciepła.
Krok trzeci. Przyklejamy masę Suguru do przylepca, formując pożądany kształt. Krok czwarty. Przykładamy przylepiec do kasku, formujemy i ewentualnie odcinamy nadmiar masy. Krok piąty. Całość pozostawimy na jedną dobę, aby masa związała ze sobą obie powierzchnie. Po upływie jednej doby czas na mały test. Przypinamy jednego J-hooka i zobaczymy, czy materiał związał ze sobą powierzchnię. Voila! I co? I wygląda to całkiem nieźle. Wydaje mi się, że wyszło to o wiele lepiej niż w przypadku tej poksyliny. Zdecydowanie szybsze, prostsze. Ja miałem bardzo duże obawy, jeżeli chodzi o montaż płytki tego przylepca za pośrednictwem Suguru do kasku, dlatego że nie wiedziałem, jak to będzie w przypadku, kiedy coś schrzania. Faktycznie, jeżeli będziecie chcieli użyć Suguru i schrzanicie, będziecie chcieli je zerwać, przemieścić w inne miejsce i tak dalej, no to nie ma aż takiego strasznego problemu, dlatego że wystarczy je podgrzać, wziąć kawałek nitki dentystycznej najlepiej, żeby nie ryzykować podrapania powierzchni, kiedy będziecie próbowali zerwać adapter, odciąć to Suguru od powierzchni kasku, no i ewentualnie pozostałość, która jest, no to też podgrzewać i lekko zdrapać. Z gładkich powierzchni powinno zejść i nie mieć śladu. Zwrócę uwagę na pewną rzecz, bo Suguru akurat ja kupiłem wersję czarną. Suguru jest dostępny w kilku różnych kolorach, także jeżeli byście chcieli jakoś takie dopasować kolorystycznie, aby wam zniknęło na tle kasku, no to zawsze macie jakąś taką opcję, żeby sobie coś mniej więcej dobrać. Dodam, że no akurat patent, jeżeli chodzi zarówno o poksylinę, jak i o Suguru, no to nie tyczy się tylko i wyłącznie montażu kamery do kasku, dlatego że jeżeli byście chcieli zamontować kamerę w jakieś fikuśne miejsce u siebie na motocyklu, a macie bardzo krzywą powierzchnię, no to również możecie to zastosować, także to macie taki tips ode mnie. Mnie osobiście bardzo się to podoba. Fajnie, fajnie to wyszło, także nie mogę się doczekać, żeby się przejechać i zobaczyć, co to z tego będzie. Moi drodzy, myślę, że to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten poradnik. Jeżeli macie jakieś inne fajne pomysły, to dajcie mi znać o nich w komentarzu. Z chęcią o tym poczytam. No i cóż, dodam od siebie, że mam nadzieję, że ten film pomoże wielu z Was i będzie pewnego rodzaju motywacją, aby ci, którzy się nie mogą zabrać za robienie własnych nagrywek, to żeby wreszcie się zmobilizowali i po obejrzeniu tego filmu wybrali sobie którąś perspektywę, która im właśnie będzie najbardziej odpowiadała i